Dodaj do brudnych ubrań, a rezultat cię zaskoczy. Śnieżnobiałe pranie, o którym marzysz, jest w zasięgu ręki. Skarpetki, koszulki, obrusy czy ręczniki odzyskają biel, a plamy znikną. To idealny sposób na wybielanie i usuwanie plam domowym sposobem. Jeśli w praniu nie zeszły plamy i na skarpetkach nadal są zabrudzenia, na pewno ten sposób Ci pomoże. Sprawdzi się też do ręczniczków. W końcu tych zabrudzeń nie powinno na nich być. Przejrzyj swoje białe skarpetki po praniu i weź te, które nadal są brudne czy szare. To samo zrób z innymi rzeczami. Ja mam trochę ręczniczków. Parę z nich nadal ma plamy. Przygotuj miskę i włóż do niej te wszystkie rzeczy. Daj mi znać, z jakiego miasta dzisiaj mnie oglądasz. Wlej dwa litry gorącej wody. Jeśli będziesz miał tylko jedną rzecz, wystarczy jeden litr. Wyjmij z szafki ocet i odmierz jedną szklankę. Wlej go do rzeczy w wodzie. Odmierz trzy łyżki proszku do prania. Wsyp do miski i na koniec dodaj dwie tabletki do czyszczenia protez. Takie tabletki zawierają sodę, kwas cytrynowy i inne substancje wybielające. Doskonale czyszczą i wybielają ubrania. Zostaw pranie do namoczenia przez godzinę. Po tym czasie wrzuć do pralki i wypierz jak zawsze z innymi białymi rzeczami. Po plamach nie będzie śladu. Rzeczy będą czyste i śnieżno-białe.